Bardzo złe okoliczności przyrody. Witamy Was bardzo serdecznie z Lille, spod stadionu piłkarskiego, gdzie to jest to dla nas ostatni dzień EuroBasketu. Jak dobrze wiadomo, Polacy odpadli. Prosiliście nas, abyśmy pokazali, jak to też tu wygląda, jeśli chodzi o takiej kuchni. To jest z nami Michał Kajzerek w kapturze tym razem, bo pada, pogoda się popsuła. Mamy podejrzenie, że to wszystko przez to, że Polacy odpadli, że Marcin Gortat mógł coś w tym majstrować. Bo jak <laughs> słychać głośno, Marcin ma dużo do powiedzenia teraz w internecie. I to jest taka ogólna informacja, bo obiekt jest duży, więc każda informacja się przyda. My już nauczeni wczorajszymi doświadczeniami idziemy do wejścia N. I moi drodzy, to jest tak, tutaj są bardzo kolejne, jeżeli mówiłem w Montpellier, że są duże odległości, no to tutaj są jeszcze, jeszcze większe. To jest oczywiście stadion piłkarski, tutaj na co dzień grają piłkarze z ekstraklasy francuskiej. Dla fanów piłkarskich taką małą informacją może być to, że kiedyś tutaj grał Ludovic Obraniak. Minęła minuta, a to pewnie oj, początek, dopiero początek, bo będziemy szli. Zaraz będziemy weryfikowani przez tutaj FIBę i tak. A Michał może opowiedz swoją sytuację z akredytacją, bo Michał jako rookie tutaj na dużych imprezach koszykarskich popełnił mały błąd. O co chodziło?
Tak. Chodziło o to, że zaznaczyłem fazę grupową, nie zaznaczyłem fazy eliminacyjnej i musiałem się bić z FIBA strasznie, żeby przyznali mi akredytację na Lille.
Aha.
I po telefonie do jednego z czołowych postaci FIBA udało się załatwić szczęśliwie, chociaż przyznam szczerze, że było dużo takich niepotrzebnych problemów.
Sakisa Koktosa. I to widzimy, Michał musi pokazać akredytację. Ja oczywiście również. I wchodzimy. I to jest punkt akredytacyjny. Michał proponuje, żebyśmy poszli na górę na razie. Pojechali windą.
Dobrze, niech będzie.
Accreditation Center, Media Center. I tutaj Michał do jednej z tych pań bardzo ładnie się uśmiechnął wczoraj, jeśli chodzi o maile. Tu już widzimy, korzystamy z windy. Michał, chodź może do tej.
Dobrze, niech będzie.
Albo pójdziemy, chodź tutaj. Jedziemy z kolegami. I jedziemy. Gdzie jedziemy, Michał?
Jedziemy do cateringu.
Jedziemy do cateringu.
Między innymi.
Tam, gdzie pracują dziennikarze. Zaraz wam to wszystko ładnie pokażemy. Mówimy cicho, żeby tutaj zagraniczni dziennikarze się z nas nie śmiali, że Polacy <laughs> nagrywają, jak
Pokazać.
Deuxième étage.
to się tutaj pracuje, ale co, tutaj I jesteśmy w... Albo pójdziemy tą stroną, chodź. Tutaj pracują dziennikarze. Internet, wiadomo, wszystko z kabla. Bardzo dużo jest tych dziennikarzy. Tutaj zazwyczaj lecą mecze. O i widzimy po raz kolejny, to nie jest tym razem przypadek. Ekipa polska, Łukasz Cegliński ze sport.pl. Łukasz nagrywam spacer. Pan Marek Cegliński. Już nie będziemy im przeszkadzać, bo pewnie piszą ostatnie teksty, być może o reprezentacji Polski. I teraz pokażemy wam najciekawszą rzecz, jeśli chodzi o tutejszy obiekt. Przechodzimy przez tajemne drzwi. Przechodzimy przez tajemne drzwi i widzimy co? Widzimy... Nic nie widzimy. Widzimy połowę stadionu w Lille. A jeżeli pójdziemy troszeczkę w lewo, przejdziemy przez kotarę, przez którą już się pojawia światło, to zobaczymy halę. Halę przystosowaną do Mistrzostw Europy 2015 Eurobasket. Wczoraj było tutaj około 27 tysięcy osób, 27 tysięcy osób śpiewało Marsyliankę. Nie da się tego opisać, trzeba tutaj po prostu być i to przeżyć. Idziemy dalej, idziemy dalej. Narzekaliśmy, pewnie pamiętacie, na catering. Jeśli chodzi o catering w Montpellier. Tutaj jest troszeczkę inaczej, teraz przechodzimy. Idziemy. Jeżeli oglądaliście na przykład parę moich peryskopów, to czy czytaliście jakieś tweety, to mogliście zauważyć, że zwróciłem uwagę na taką rzecz, że chciałbym obstawić, ilu dziennikarzy będzie chorych po rundzie w Lille, bo wszystko przez to, że tak, tutaj przechodzimy ciągle przez jakieś, widzimy tutaj dziennikarze jedzą, słodkości, niesłodkości, coś na ciepło. Jest lepiej, jest lepiej, moi drodzy. Jakieś szyneczki, nie szyneczki, cokolwiek. Troszeczkę nas rozpieszczają. Ale po głodomorze... O, i tutaj są ludzie ze sport.pl. Paweł Pietranik. Paweł, wystąpiłeś w pierwszym spacerze, czy po porażce Polaków już nie chcesz nic mówić?
Nie no, czemu? Fajne trzy kwarty.
Mhm.
Potem Gasol nas zabił.
Michał, dobra, jesteśmy w cateringu. Jak catering? Jest lepszy niż w Montpellier? Co to tam ci zaserwowali?
Mamy kuskus, mamy makaron. Jest trochę lepiej. Jest trochę lepiej.
Jest trochę lepiej. A ogólnie minus, jeśli chodzi o kilogramy na wyjeździe, czy na plusie?
Ale bez rewelacji. Nie wiem, zobaczymy po powrocie. Po powrocie, ile obywatela do kraju wróciło.
Wróciło. I co jutro?
Czy będziemy dopłacać, czy nie?
No dobra, nie przeszkadzam wam, idę dalej.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Teraz będziemy się kierować do... Teraz się będziemy kierować na trybunę prasową. Trochę nam to zajmie, bo są duże odległości, ale mówiłem o tym, czy dziennikarze będą chorzy, bo tak, teraz jesteśmy na zewnątrz. Na zewnątrz jest bardzo zimno, jest niska temperatura, teraz pada, jest chyba 16 stopni, to widzimy, wszyscy w bluzach. To już nie jest Montpellier, gdzie sobie, o, Karol Śliwa, cześć. To już nie jest Montpellier, gdzie wszyscy chodziliśmy w krótkich rękawkach. Wieczorem sobie siedzieliśmy na plaży i piliśmy sok pomarańczowy. Nie, to już nie jest tak przyjemnie. Teraz myślę, czy pójść windą, czy... A, czy będzie winda? A, pójdziemy. Pójdziemy schodami. Słuchajcie, wracam z wideo, bo jak szedłem po schodach tych innych, to okazało się, że wszedłem do jakiegoś nieodpowiedniego miejsca i <laughs> musiałem zatrzymać wideo. Nie było to zbyt ciekawe. Pani, która mnie zobaczyła, zrobiła wielkie oczy. Co ten facet kręci? I tu jesteśmy w miejscu, gdzie zazwyczaj są konferencje prasowe. Tutaj trener Chorwacji. Chyba zdenerwowany, bo nie znam wyników, ale chyba wysoko Chorwacja przegrała i taki gest w stronę dziennikarzy lokalnych FIBA robi, która konferencji stamtąd. Można tu jeszcze porozmawiać z dziennikarzami, z zawodnikami w ojczystym języku. Tutaj wczoraj nagrywałem rozmowę z Marcinem Gortatem. Dobra, nie będziemy tutaj się kręcić, bo tutaj trwają jakieś rzeczy. I będziemy szli na trybunę mediów. I znowu schody, znowu idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Generalnie stadion w Lille robi na nas naprawdę ogromne, ogromne wrażenie. Wydaje mi się, że mało kto z nas miał doświadczenie, jeśli chodzi o oglądanie koszykarskich widowisk przy tak ogromnej publiczności. Ja tutaj złapałem lekką, lekką zadyszkę, bo ciągle są jakieś przeszkody i znowu idziemy, znowu idziemy. Tym razem kierujemy się na trybunę prasową.
Naprawdę tutaj to, co mówił Rafał Tymiński z przeglądu sportowego ostatnio, pokonywanie tych odległości nam służy, bo zazwyczaj na takich turniejach niezbyt żywimy się dobrze. Najczęściej są to jakieś fast foody niestety i gdzieś to trzeba spalić. I teraz skręcamy w prawo. Nic nie widać, nic nie widać. A jak otworzymy te drzwi, to się zacznie. Zobaczcie. Kapitalny obiekt, tym razem z dołu. Wygląda to naprawdę dobrze. Będę mówił troszeczkę głośniej, bo trwa rozgrzewka do meczu Serbii z Finlandią. Bardzo, ale to bardzo ciekawy mecz. Serbia pretendent do mistrzowskiego tytułu. Mój typ na finał to właśnie Francja-Serbia. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Francja wczoraj dosyć gładko pokonała. Dosyć gładko pokonała. Musimy przejść weryfikację. Jesteśmy już tak mniej więcej na poziomie dziennikarzy. Tutaj dziennikarze siedzą, nadają swoje relacje. Tak jak widzicie, generalnie oświetlony jest najbardziej parkiet, tak? To jest chyba taka kopia Staples Center z Los Angeles, gdzie fani Lakers pewnie doskonale kojarzą, że ich mecze są właśnie robione przy takiej aurze, gdzie na trybunach jest bardzo ciemno, zaś wszystko jest sfokusowane na parkiet i tu sobie zejdziemy do mixzony, tam gdzie tak samo jak skończyliśmy nasz spacer w Montpellier. No, myślałem, że ten spacer będzie troszeczkę dłuższy, ale tak patrzę na minuty, to nie jest chyba aż tak źle.
Ladies and gentlemen, in this match there are some excellent players on both teams that are going to give us a wonderful game, but we would like to point out two players, one from Serbia and one from Finland, to keep your eyes on, because they will most likely have a very significant contribution to the team.
I zobaczcie, jesteśmy już z poziomu parkietu, że możemy nawet chyba podejść tam, że nikt nas nie wygoni. Tutaj są oczywiście miejsca dla fotoreporterów, którzy ciągle przesyłają jakieś zdjęcia.
For Serbia, keep your eyes on Milos Teodosic, number 4.
Kamery, aparat oczywiście umieszczony też na koszach.
1.95 meter, plays for CSKA Moscow.
Zawodnicy już się rozgrzewają i teraz przejdziemy do mixzony, tam gdzie skończyliśmy. A tutaj jest jeszcze wybieg zawodników, gdzie oni, bo jesteśmy troszeczkę niżej, jesteśmy poziom niżej. I zaraz wam pokażę. O, i to jest mixzona bardzo ciasna, jeżeli tutaj, może jak nie ma dziennikarzy, tak nie wygląda tak, tak jak mówię, ale naprawdę jest tu bardzo, bardzo, bardzo ciasno i niezbyt dobrze się tutaj pracuje.
On est à moins de 23 minutes du coup d'envoi et on en profite pour vous donner quelques statistiques et en quelques sur le match que vous allez voir.
Zawodnicy zawsze mają obowiązek tutaj przejść.
Il faut absolument garder un œil ouvert sur deux joueurs pendant ce duel.
To jest nie po drodze do szatni, ale mają obowiązek, takie są regulacje FIBA i zawsze muszą później tutaj skręcić i
Il s'agit du numéro 11 pour l'équipe de Serbie, Milos Teodosic, ainsi que pour la
I pójść do góry do szatni. To tyle, moi drodzy, to jest stadion w Lille, nie hala, nie mylić. To była bardzo fajna przygoda tutaj pracować. Bardzo krótko, myślę, że też nie do końca przyzwyczailiśmy się do tego miejsca, ale cóż, skoro Hiszpanie okazali się lepsi, to oznacza, że my musimy. O, widzę, pan już mnie wygania stąd. Nie wiem czemu, ale z Francuzami się tutaj trudno dogadać, bo o angielskim to oni mogą zapomnieć. Dziękuję, moi drodzy, za te dwa spacery. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia na następnym wielkim turnieju. Pozdrawiam.